Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra TV, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Marek Szary, zastępca dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dziś przypada 41. rocznica ogłoszenia stanu wojennego. Ogłoszony niezgodnie z konstytucją stan nadzwyczajny doprowadził do internowania 10 tysięcy działaczy opozycji antykomunistycznej. Tysiące kolejnych było inwigilowanych i zastraszanych. Wśród osób, które odegrały znaczącą rolę w tamtych wydarzeniach, są także leśnicy z terenu Radomskiej Dyrekcji Lasów Państwowych. Panie dyrektorze, czy pamięć o bohaterach tamtych wydarzeń jest wciąż żywa?
Leśnicy pamiętają o historii, bo przeważnie nasza historia, historia Polski działa się w lasach. Może stan wojenny to akurat mniej, natomiast ci, którzy dzisiaj pracują, mają możliwość zarządzać. Przeważnie to są ludzie, którzy pamiętają stan wojenny. Ja osobiście pamiętam, też byłem uczestnikiem i o tyle dobrze, że znaczy warto pamiętać i chciałbym zaapelować, żeby pamiętać to wydarzenie, bo to jest, wydaje mi się, że to trzecia z kolei czy czwarta haniebna data w historii Polski. Mówię o rozbiorach, mówię o poddaniu Polski panowaniu sowieckiemu i właśnie stan wojenny to próba obrony tego układu sowieckiego i zabicie jakby nadziei wielkich rzesz społeczeństwa polskiego. Polacy mieli olbrzymią nadzieję na odrodzenie właśnie w wyniku tej wiosny Solidarności. Niestety to stan wojenny bardzo zniszczył tę nadzieję i weszliśmy już później w 90 roku bardzo tacy smutni w to odzyskanie niepodległości, bo nam odebrano wcześniej nadzieję.
Mhm.
Jednym z takich uczestników stanu wojennego jest nasz kolega, leśnik zresztą, a obecnie poseł pan Dariusz Bąk. On był internowany, został wzięty z sali wykładowej, bo 13 grudnia uciekł, ale później musiał wrócić na wykłady na studiach i był internowany. Także wielu leśników również było internowanych. Bardzo dużo z tych, którzy wcześniej zakładali Krajową Sekcję Pracowników Leśnictwa NSZZ Solidarność, później zostało internowanych, a kiedy Polska odzyskała niepodległość, byli twórcami Chyba najnowocześniejszej ustawy o lasach w 1991 roku ona powstała, do dziś obowiązuje z pewnymi zmianami, niekoniecznie na lepsze, ale niemniej obowiązuje i ona po raz pierwszy wprowadziła zasadę wielofunkcyjnego lasu, czyli las jest dla przyrody, dla wody, wodochronny jest, dla powietrza i dla ludzi, o czym często niektórzy zapominają.
Tak, a pamięć tych wydarzeń, bohaterów tamtych wydarzeń możemy uczcić my wszyscy, zapalając dzisiaj świeczkę. To jest symbol naszej pamięci, że ta pamięć jest żywa. Panie dyrektorze, więcej przypadków kradzieży drewna odnotowały w ostatnich miesiącach Lasy Państwowe. Jak sytuacja wygląda na terenie radomskiej dyrekcji? Czy tych kradzieży jest rzeczywiście więcej? I czy nie pomógł w tym źle interpretowany, nazywany potocznie tak zwany program Chrust Plus?
No faktycznie ktoś wymyślił absurdalną rzecz, a mianowicie, że można chrust zbierać w lesie i wolno, i wolno wywozić. Nigdy nie było wolno i nie jest wolno. To jest zupełnie co innego. Ten chrust, on jest do naturalnego rozkładu w lesie zostawiany. Natomiast dla potrzeb energetycznych, i to jest chyba główna przyczyna, ten wzrost zainteresowania naszego społeczeństwa drewnem jako materiału czy produktu energetycznego. Utworzyły się kolejki, wręcz <clears throat> zapisywali się ludzie. To takich rzeczy nie pamiętaliśmy od czasów komunistycznych. <clears throat> Drewno jako surowiec energetyczny już pomału schodził z kręgu zainteresowań Polaków, a tu nagle taki wzrost zainteresowania i myślę, że to spowodowało, że opłacało się po prostu ukraść i gdzieś tam sprzedać, porąbać, sprzedać za dobre pieniądze, duże pieniądze, których my nie bierzemy takich <laughs> pieniędzy za to drewno. <clears throat> Ja, dziękując tu za to pytanie, chcę powiedzieć, że drewno jest i proszę się nie denerwować, każdy, kto chce kupić drewno, je kupi. Niekoniecznie takie, jak chce, bo wszyscy by chcieli kupować albo graba, albo dęba na terenie tu naszej regionalnej dyrekcji, a szczególnie w okolicach Radomia tego drewna jest mniej, ale jest sosna, także drewno jest dostępne, jest tanie, nie podnosimy cen drewna. To też słyszałem o jakiejś tutaj opowieści, że to drewno jest bardzo drogie. Jest drogie drewno, ale dla potrzeb przemysłu. I to przemysł sam winduje ceny drewna. Natomiast dla potrzeb ludności, na cele opałowe drewno jest w miarę tanie.
Mhm. Jeśli ktoś się zdecyduje właśnie na opał drewnem, co powinien zrobić?
Powinien iść do najbliższego leśnictwa, do leśniczego i tam zgłosić swoje potrzeby. Tutaj akurat na Nadleśnictwie Radom chyba 2 razy w tygodniu albo raz w tygodniu jest sprzedawane drewno. Można iść rano, wpłacić pieniądze i później już jest odbiór drewna. Ale jeszcze oprócz drewna jest, co nas bardzo boli, jest teraz w okresie przedświątecznym i przed Wszystkimi Świętymi, jest dewastacja jodeł, małych jodeł. To jest jedlina, jest bardzo popularnym towarem do kradzieży właśnie na terenie tutaj Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu, bo tu są lasy jodłowe. I w okolicach Radomia jest jodła, i koło Kozienic jest jodła, no już nie wspomnę o Górach Świętokrzyskich. Też jest jodła i mamy bardzo dużo przypadków naprawdę dewastacji drzewostanów jodłowych. Ogołacane są z gałęzi drzewa, one już nigdy nie odrosną. Nawet niedawno mieliśmy taki niemal jak z filmów kryminalnych pościg za busem, który w lesie, z lasu wywoził i ukradli jedlinę. Strażnicy dopadli go pod Szydłowcem. Także tu pod Radomia aż do Szydłowca go gonili. I naprawdę jedlinę można kupić, też można, bo pozyskujemy ją z drzew, które muszą być wycięte jodłowych i wtedy tą jedlinę, jak ktoś sobie potrzebuje, to też zgłasza do leśniczego i on przygotuje taki gałązkę.
No tak. Mhm.
Także wszystko można kupić w miarę tanio, w miarę szybko, tylko trzeba kupić, a nie kraść.
Mhm. Tak, tutaj też oczywiście za chwilę powiemy o tym, bo sprzedaż choinek świątecznych prowadzi Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych, a w zasadzie Nadleśnictwa. Ale zanim jeszcze do tego pytania, to pytam, czy przed świętami, właśnie w okresie przedświątecznym tych kradzieży jest rok do roku więcej na terenie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych?
Tak jak mówiłem, jodły to są przeważnie w okresie przed Wszystkimi Świętymi i przed świętami Bożego Narodzenia, ale też przed świętami wielkanocnymi, bo to przeważnie na cmentarzach wieńce i wiązanki.
Czyli teraz.
Także to nie jest równo cały rok, a na równoroczne jest na potrzeby Raczej stolicy, bo tu największe kradzieże idą w kierunku, znaczy towar idzie w kierunku stolicy.
Tam największy jest zapewne tak, popyt.
Zapotrzebowanie na to.
No właśnie, rozpoczęliśmy rozmowę o choinkach, o tym, że można je nabyć i faktycznie choćby Nadleśnictwo Radom zaprasza po świąteczne drzewka. Choinkę można kupić już od 50 zł. Panie dyrektorze, powiedzmy, gdzie odbywa się sprzedaż drzewek? No, drzewek, które może nie zawsze, ale jest to pewien taki element promocji, czy też większego zainteresowania właśnie państwa ofertą. Można przed wycięciem klient może sam wybrać, wskazać i przy kliencie to drzewko może zostać wycięte.
W szczególnych sytuacjach <clears throat> takie coś jest robione. To trochę tak przypomina nam czasy dzieciństwa, kiedy szło się do lasu z siekierą, żeby sobie uciąć choinkę. Dziś raczej te choinki są przy okazji innych zabiegów wycinane, są robione i już są gotowe, ale dla specjalnych gości, dla specjalnych klientów taki.
Na specjalne zamówienie, można powiedzieć.
Na specjalne zamówienie można iść z leśniczym do lasu i wyciąć taką choinkę.
Czyli tego, czego nie można otrzymać na targowisku, gdzieś w jakimś punkcie sprzedaży na terenie miasta. To jest ten taki pewien bonus, ta atrakcja, ten dodatkowy dreszczyk emocji, czy też może wspomnień z dzieciństwa, jeśli państwo takie przeżycia mieli wiele lat temu.
No rzeczywiście, to w ten sposób można sobie powspominać, a szczególnie teraz, kiedy mamy ośnieżone drzewa i jodły w śniegu są przepiękne.
Mhm. Tak.
<laughs> I iść do lasu w taki właśnie śnieżny dzień to też jest wielka atrakcja dla oczu i dla wspomnień.
Mhm. Tak, państwo również, warto o tym wspomnieć, na swoim profilu facebookowym publikujecie zdjęcia lasów radomskich, lasów świętokrzyskich, przepiękne świerki ozdobione śniegiem. To na pewno jest to, na co miłośnicy zimy czekają.
Rzeczywiście publikujemy, ale tylko po to, żeby zachęcić, żeby osobiście iść do lasu. Nie patrzeć na zdjęcia, tylko naprawdę zachęcamy do osobistych spacerów. Nawet teraz można nałykać się tlenu, bo przecież drzewa iglaste z wyjątkiem modrzewia mają igły i produkują ten tlen. Natomiast rzeczywiście przepięknie las wygląda w tej pokrywie śnieżnej, a ostatnie dni przyniosły nam te obfite opady.
To robi wrażenie, ale też wracając jeszcze do choinek, tą choinkę można od państwa kupić, ale też otrzymać za darmo. No, może nie do końca za darmo, bo za krew wszystkim, którzy 14 grudnia oddadzą krew, czyli jutro, w jednym z regionalnych centrów krwiodawstwa i krwiolecznictwa, leśnicy podziękując, wręczając świąteczne drzewko.
No właśnie w ten sposób chcieliśmy zachęcić Polaków do tego, żeby oddawali krew. Chyba jedyne lekarstwo, którego nie można wyprodukować, musi być niestety oddane przez innego człowieka, a zapotrzebowanie na krew jest naprawdę ciągłe. Dlatego zachęcamy wszystkich do oddawania krwi, honorowe oddawania krwi, a właśnie w tym dniu przed świętami specjalnie niedawno wycinaliśmy takie choinki, są nawet zdjęcia w internecie, można zobaczyć. Wycinaliśmy po to, żeby w jakiś sposób podziękować tym, którzy krew oddadzą właśnie w formie choinki.
Mhm. No można powiedzieć, że państwo oddają to, co mają najcenniejsze, czyli drzewo, a w zamian za to, co my jako ludzie mamy najcenniejsze, czyli krew.
Tak jest.
Mhm.
Dokładnie tak jest. I zachęcamy jeszcze raz, naprawdę. Może nam się kiedyś przydać ta krew. Także warto również samemu, jeżeli nie ma przeciwwskazań, oddać krew.
Mhm. Panie dyrektorze, co dalej ze śladami dinozaurów w Borkowicach koło Przysuchy? W ubiegłym roku w Borkowicach dokonano nazywanego przez naukowców epokowego odkrycia bloków z licznymi tropami dinozaurów na niespotykaną dotąd skalę. W połowie roku toczyła się dyskusja na temat sytuacji prawnej dwuhektarowej działki, której właścicielem są lasy państwowe. Czy udało się państwu wypracować kompromis w tej sprawie, czy możemy mówić o jakimś światełku w tunelu, krokiem do przodu w tej sprawie?
Cały czas dążyliśmy do wypracowania jakiegoś kompromisu, bo rzeczywiście znalezisko jest niespotykane, choć muszę uczciwie powiedzieć i pochwalić się, że już takie znalezisko jest, niedaleko Stąporkowa. Tam można też oglądać ślady dinozaurów. Tam już jest przygotowane stanowisko. Także zachęcam Państwa do tego, żeby oglądać. Natomiast tutaj w Borkowicach jeszcze nie jest. Natomiast rzeczywiście Dosłownie w ubiegłym tygodniu decyzję o kierunku zagospodarowania tego wykopaliska, czy tej kopalni, bo to tak naprawdę była kopalnia gliny, podjął starosta Przysuski i nadał jakby ramy prawne do tego, żeby nie wprowadzać tam z powrotem lasu, bo wcześniej był las, ten las usunięto, wydobywano glinę i było taka prawo, że trzeba było ten las po prostu wprowadzić, a teraz pan starosta podjął taką odważną decyzję, żeby to jednak była te wykopaliska, jednak park kulturowy i cieszę się bardzo, że tak jest. Nigdy nie blokowaliśmy. Natomiast w bardzo wielu przypadkach trochę niektórzy krzywdę nam robią, bo nawet w tym przypadku byliśmy odsądzani od czci i wiary, że tutaj jakieś blokujemy. Natomiast my oprócz tego, że jesteśmy leśnikami, że jesteśmy przedsiębiorcami, bo przecież sprzedajemy drewno, jesteśmy również egzekutorami prawa i urzędnikami, którzy muszą stosować prawo i w tym przypadku prawo mówiło, że ma wrócić las. Nam tego nie wolno zmienić, to nie my mieliśmy prawo zmienić. Zmienił starosta, cieszę się bardzo i mam nadzieję, że teraz gmina przejmie i będziemy już niedługo mogli jeździć, oglądać te ślady. Osobiście ich nie widziałem, <laughs> także chętnie pojadę, <clears throat> bo rzeczywiście to jest ciekawe wykopalisko.
A zatem coś więcej niż tylko światełko w tunelu, pozytywne informacje w tej sprawie. Wydawało się, że ta sprawa będzie dłużej jakby czekała na taką pozytywną konkluzję. Co prawda to jest pewnie początek tej długiej drogi,
No tak, początek <laughs> końca.
ale krok we właściwym kierunku, bo na pewno i ja, pan dyrektor, również państwo chętnie udaliby się niedaleko, nieopodal naszego miasta, aby podziwiać ślady dinozaurów, ślady, które naukowcy określają na nawet 200 milionów lat.
I co więcej, te, które są w tej chwili odkryte, to podobno nie wszystko, że jeszcze tych śladów jest więcej, tam pewnie będą prowadzone prace badawcze, archeologiczne, także może jeszcze czegoś ciekawego się dokopiemy.
A zatem na pewno jest to jeszcze ciekawsze niż Wiemy na dzień dzisiejszy, ale o tym będziemy w programie Kontrast na pewno rozmawiać. Do tej sprawy będziemy wracać. A dzisiaj moim i Państwa gościem był Marek Szary, zastępca dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję Państwu i oczywiście zapraszam na kolejny Kontrast już jutro. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.